Uff, ty cholera. Idziemy tu teraz do drugiego geokasza. No tutaj udało nam się znaleźć przejście od szosy do torów. No ale tutaj by trzeba przejść jeszcze ile? 144 metry do jakiejś drogi. No ale tu nie widać, jak tu się dostać do tej drogi. Chyba zrezygnujemy z tego geokasza. Madzia już zrezygnowała. No to wracamy. Drugi geokasz nie znaleziony. Pierwszy był łatwy. Jesteśmy na plaży nad Balatonem. No ja tam przejdę po molo do samego końca. Z drugiej strony próbowałem, ale nie dało rady tam się przedostać. No chociaż widać, że ludzie tam też są, rybacy to twardziali tam doszli. No ale tutaj przyszliśmy z Madzią na plażę. Madzia siedzi na plaży. No ja tutaj doszedłem do końca lądu. Tutaj są dwie latarnie. Czerwona i zielona. Na mapie są. Wędkarze tam doszli, no. Ja zrezygnowałem z przejścia tamtą stroną i przyszedłem tutaj.